Siema, Mmarcel, dzisiaj nie grałem w GTA, bardziej będę ja oglądał sam siebie, jak gram, i będziecie oglądać mnie, jak grałem. Bo co? Idealnie rok temu, 14 marca, wrzuciłem pierwszy film z prób czasowych, pierwszy film na kanale. Zacząłem nagrywać na YouTubie, bo był koronawirus. Po prostu nie miałem co robić, grałem w gry, powiedziałem, a dobrze, spróbuję. No i jakoś idzie. Jak widać, dalej nie zrezygnowałem z tego pomysłu na nagrywanie na YouTubie. I co, jeżeli odcinek wam się spodoba, to proszę was do zostawienia suba, lajka, dzwoneczka. I ja zapraszam do oglądania tego materiału. Ryjem. Dzisiaj gramy próby czasowe. Jeśli film się spodobał, łapka w górę i przycisk subskrybuj. A my już lecimy. Oczywiście jeszcze się przebiorę w strój specjalny na Shotaro. 40 sekund. No nie, już zepsułem. No kurde mać. <laughs> Nienawidzę. Nienawidzę tej gry. U nas na Discordzie są same kozaki.
Taranuję w swoich.
Nie ma żadnych lamusów.
A nie tak jak na jakimś takim
Nie mów tego, nie mów tego, nie mów tego, nie mów tego.
Nie,
Wiedziałem, że to, wiedziałem, że to. No, poleciał, poleciał? A nie.
Frajer mnie wyzywał na streamie, to niech teraz cierpi, ja chcę dramę. Ja chcę dramę.
Potem chłop się dziwi, że ma demonetyzację.
Ja chcę dramę.
A nagrywasz tego disa? Znaczy to coś?
Nie nagram. Nie nagram disa, ponieważ nie mogę znaleźć bita w karaoke.
Ale powiedz mi, jak się nazywa...
Go do Gerskunce.
No i no, tylko wiesz, musisz go przytrzymać, bo ja dopiero do tunelu wjeżdżam.
Ach.
No widzę właśnie.
No ale no, nie miałem pędu go znaleźć. No co jest z chłopem?
No, czyli Dąbosz ma cheaty.
Ty. Ale on ciśnie tym.
Prawo pojedzie.
Long jump?
Oho. Nie wywali?
Au!
Jezu!
No co mnie tutaj ten smyrłeś?
No macnąłem cię, no.
No zostaw,
No zostaw mnie!
O, dwa ciepluchy.
No gwałć. O, 360?
Sorry.
Strzelaj z Big Smoke'a.
Dobra. No i na chuj strzelasz?
Czekaj, Mmarcel, na mnie, dogonię cię tylko.
Kurwa!
No nie.
Na chuj strzelałeś?
A, ale jestem fajny, bo
Zostaw!
Dobra, suwa się, bo idę kręcić.
No jest! Wygrałem, dziękuję.
Ej, no i przez was nie zakręciłem kołem.
Po co ty strzelasz
No i dobrze ci tak.
Dobrze, Smoke wziął, jakoś jego nie krytykujecie.
Jak to nie? Bo on zginął, ale on zginął.
No właśnie.
Dobra, jesteś frajerem do mi.
Dobra, nieważne.
Jedzie w prawo.
Jezus, ej, widziałeś to? Prawie bym go dotknął.
Ja tego
Ej, nie kłócić się mi tu. Się nie fokusujemy.
Mogę ci zepsuć nagranie wychodząc z gry?
<laughs> Tak?
Mmarcel, wykończymy go i na siebie.
Nie, ja już ciebie jadę, Esiek.
Proszę bardzo, Doger.
O ty.
Nie, ja mam fokusa na tego lamusa.
<laughs> Ale zrymował.
Czterowskiemu.
<laughs> Jak? <laughs> Czyli jak?
Jo!
Co się stało?
Esiek ma cheat już na bank.
A co się O, no i ładnie.
No, wreszcie.
Fajnym strojem. Takiego na koronawirusa specjalnie. Tutaj widać krew. Oczywiście łapka w górę, subik, jeśli się spodoba. Ja dziękuję i zapraszam do oglądania. Lecimy.
Tak poza tym to masz fajną <laughs> latarkę na Silver Tape.
<laughs> Ja? No i ładnie. O! 34 minuty. No i ładnie. Siema, Maciej, dzisiaj gramy próby czasowe, drugi odcinek. Oczywiście łapka w górę, przycisk subskrybuj. Od samego początku.
No ale... No ja mam jednego, a ty pewnie masz 10.
No ja też mam jednego, ja mam jednego.
Ty masz 10.
O, drugi pistol.
A!
Aha.
Fajnie! Dobra, nie, ja już mam w dupie. Powiem ci, jak mądra jest ta gra. Skaczę na szanowną rurę i nią przenikam, więc papa, ja kończę, bo mam w dupie to, papa.
No zobaczcie, co się dzieje z tą grą, kurwa! Trzeba go odciąć. Odcinam go.
Już, już, już.
Z drugiej strony. O!
A! No dobra.
O!
I widać, kto ma cheaty.
Dobra, my już. Ej, szkoda, że nie masz czegoś takiego, że na przykład jak przytrzymasz dłużej kontrol, to się czołgasz.
Chłop to
Miało być GTA czołganie, ale nie umieli takich rzeczy dodać.
Ale bym go
Aha!
O, zrzuciłeś go!
trafił.
Zrzuciłeś go!
Trafiłeś mnie.
Zrzuciłeś Arka.
Jest miniaturka.
Easy.
Będzie miniaturka. Na szczęście nie ma żadnego. A! Zajebiście. Nie, zajebiście. Tak nietypowo, bo scenariusz końca świata finał. Także wam pokazać, jak to wygląda. Także co, jak się film spodobał, to łapka w górę, przycisk subskrybuj. Wszystkie potrzebne linki będą tam w opisie na dole. Tak, na przykład do żeby z nami zagrać, to będzie do Akademii link i do Dogera będzie link do kanału oczywiście.
I do Free Mod Menu, którego używam.
A, no tak, zapomniałem. <laughs>
O, ja widzę, jak Orester na MK1, kurde, laską zmienia biegi.
I pionę zbiję oczywiście z Marcelem.
No a jak?
No i masno.
O, a osiągnięcie dostałem nawet.
Ja też.
No sobie już końca świata, wszystko po kolei. No, co?
Za co dostał platynę?
No i prawilnie.
Batywix na finał, Geniusz Zbrodni. Gramy z Maxarkiem, Bluerbą i Dogerem. Oczywiście, jeśli filmik się spodobał, to łapka w górę, przycisk subscriber, a my już zaczynamy. A, jeszcze tak by przypomnieć, jak gdyby ktoś nie wiedział, co to jest geniusz, to jest tak. Musisz wykonać 26 przygotowań razem z napadami, bez żadnej śmierci i z tą samą ekipą, więc to jest najtrudniejsze do zrobienia, to jest najtrudniejsze jakby, nie wiem, event, tak to można nazwać, osiągnięcie w GTA.
Osiągnięcie.
Bajowa.
Tylko żeby mnie...
Brakuje tylko minigunu, brakuje...
Jezu!
Aha!
Like a boss. Oh yes, I keep the bankroll.
Hug life! Huglifa.
Sal cicho, ale... You know?
I teraz będzie najważniejszy moment.
I teraz najważniejsze. I teraz będzie... Najpierw dają... Jest najpierw... O! Wszystko po kolei.
Jest.
Jest geniusz!
Jest! Dobra! Dobra, jest 10 milionów.
No i co?
Dobra, jest.
No i co? No i co?
Jest zrobiony.
Jesteśmy najlepsi.
Yeah.
Ja nie mogę.
Dobra, jesteśmy potężni.
Ale żadnych min.
Oh no.
No już zginąłem.
Ale i tak to wygrasz.
O, Dominik, fajne cheatki.
<laughs> Fajne citki, no. No i patrzcie, od ognia zdechnę.
Ale teraz te dwa randomy, które
O, kręcę kołkiem.
zostały, mają cheaty.
One mają city.
I tutaj... Co jest, kurwa? Aha! Kamyczek, weź tam na poczekaj już tam.
Pędzika chyba od was nie złapie.
Dobra, Maksarek, zapamiętam to.
A, no.
Ej, no ale co ty robisz, Mmarcel?
<laughs> O ty chamie!
A!
Dobra, dobrze ci tak, Arek.
Że ja i tak go przegonię.
Tylko Dominik, słuchaj mi go, bo teraz będzie chciał mnie.
Dobra, wiem, tylko jak go...
No właśnie widzę jak mnie ochraniasz, Dominik.
No, tak, panie Marcelku, już!
No Dominik!
<laughs> Widziałeś, co się stało?
Ale go skończyłem ładnie!
Like a boss. Oh yes, I keep.
Wiesz,
Dobra, zaję fajny wyścig.
No a jak? No jestem podniecony, żebyś wiedział.
Jest! Mam 200 wygranych w pierwsze.
No bo jesteś tryhardem.
No ja będę miał dwa lata przegrany.
Masz bana za tryhardzenie.
Tryhard.
<laughs> O, wszyscy za 20, co się O kurde!
Wszystko.
Ale go obkręciło przez Exiego przed chwilą.
Ja nikogo nie chcę spychać.
No i już wszystko można.
Ej, Exi, dzięki.
No bo Exi się <laughs> poza mapę go wypchał.
Za mapę go wypchał.
<laughs> No ale pan wie, mi hamulce robi w tym pariachu.
Ja bym poczekał.
Że on dupskiem macha jak Sasha Grey.
Ja bym poczekał, ale...
To co mam ci pojechać na... Haha, fajnie. On kogo?
Ale Mmarcel, czy ty naprawdę myślisz, że ja specjalnie... Mmarcel, wiesz, że ja specjalnie się...
Widzisz, Mmarcel, pomogłem ci.
Ale wiesz, że ja specjalnie się zatrzymałem?
Ta, no.
Mmarcel, ty niewdzięczniku, pomogłem ci.
Dobra, Mmarcel, jak mi nie chcesz wierzyć, to dobrze, to dobrze.
Okej. Dobra, dzięki Royal.
Ja ci pomogłem, a ty jesteś takim niewdzięcznikiem.
Chłopie, Ja specjalnie zatrzymałem
Nie no.
Nawet nie podziękował.
się w tej rurze, bo chciałem na ciebie Dobra.
A dziękuję, Royal, dziękuję.
Co jest Royal? Jest tam. Dobra, ja jestem kurwiacie mnie już.
Oj, oj.
Na wstecznym?
<laughs> Na wstecznym! Dobra, easy chłopie jesteś. No kur... Dobra, nic mi nie odleciało jakiś No, co ty No i się zaczyna to, co mówiłem. Będę mać. Dobra, nic mi nie odleciało. Ja pierdzielę, co ten patus, co ty robisz w mózgu? I ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy boczkiem. Bokiem. No, co za ciota? Ja pierdzielę, już się zaczyna, no co ten chłop myślał? W Fortnite za minutę zaczyna się koncert. Tak, oto reprezentują się strona, której dostaje się za udział, za w ogóle wejście do Fortnite'a. Do subskrypcji, do komentarzy.
A co robi E?
Ale to teraz nie ma. Na następna, a jak będzie drugie okrążenie, to masz takiego boosta.
Tak jest!
Ty debilu!
Nie! Yeah!
Dobra, easy.
Arek, teraz trzeba się skupić, full skupionko.
No tak, ja...
0 IQ, wygrana.
0 IQ.
No 0 IQ!
Arek to zdrajca.
Ale ja tym Marcelem jadę tylko tyle.
Ej, Arek, czemu ty jeszcze jedziesz? Czemu jeszcze nie wypadłeś? Wyskocz.
Tak.
Wjeżdżaj, Arek, wjeżdżaj! Jest!
Arek, wyskocz.
Znowu Arek.
Za mapę.
Easy! No ale no bo masz za swoje, w poprzedniej rundzie zescheatował mapkę. Cheatuchu.
Ja
Autistic, co zrobił? Co? Zobaczycie, co on zrobił na nagraniu. Co? O nie! O nie!
No i teraz ja ci tak samo mogę powiedzieć.
O nie, co ja robię? Na plecach jestem! Dobra, jestem gównem, no. Ja wolę samochody, ja nie lubię motorów.
No.
Ja wolę motory.
Ale bugowanko, a tu nie zbukuję go. Patrz, gdzie ja jestem.
I ty jebany.
A, okej.
Aruś się odpala. No kto hunci? No kto hunci, Boże!
A kto miał autistic? Co?
Nie słyszałeś tego?
Proszę się zachowywać.
O nie! Mmarcel! Mmarcel!
Identycznie, identyczny admirał, identyczny admirał, identyczny admirał.
Dziękuję!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
I must creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Jestem ja, Mmarcel. Za mikrofonem dzisiaj, jak zwykle, <laughs> jak zwykle. Także dzisiaj widzimy admirał w pierwszej rundzie.
No jest <laughs> No.
Dobrze, cofka? O ty!
Co?
O nie, Raker, zawiodłem się na tobie. Nie ku... Dobra, to się wytnie, dobra? Znajdujemy się w moim salonie gier, w którym mam pewne pojazdy do odcinka, w którym właśnie nagrywam teraz. Nietypowy sposób, tak, dzisiaj z kamerką. Dzisiaj zaprezentuję wam mój materiał z Valoranta. W tej linii.
Ja jestem trzeci.
Dobra, mam boosta pierwszego, just... Kurwa mać! Rozjebałem sobie przód! I tyłem cię rozwalił. O, ale na IQ! Oh me!
Oh no.
O! <laughs> Na starego pijanego na plecy wziąłem.
Dominik mi się tepa.
<laughs> Co? Co to?
Ale to jest...
Miki!
No.
To jest twój autariach! To jest twój autariach! Nie, gościu, chłopie, ja bym tym golfem tu lepiej skręcał. Tym się nie da jeździć. Ty miota jak pariachem.
Miota, nie szatan.
Ale że Miki jest za Eśkiem.
Ja jestem w ogóle gdzieś, chłopie, poza mapę.
20 sekund.
Ja poza mapę, pod ten tor na auta wjechałem w ogóle.
Co? Tak, możecie sobie szybko zdjąć. Minigunowca nigdy nie zdejmujcie od przodu, bo on ma ten...
Oh no. Oh no, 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 no.
Kask? O kurwa. Dzieci czasem się na czacie wyzywają. Ja pierdolę, dlaczego to doszło? Dlaczego to doszło w tych czasach? Siema, styl Mmarcel. Dzisiaj na zakończenie mojego materiału mam dla was perełeczkę, totalny kocur. Oglądnijcie sobie klip, dajcie znać, co o czym sądzicie, zostawcie komentarz. A ja już was zapraszam do obejrzenia sobie.
Od najgorszej.
Nie, od najgorszej do wyboru.
Nie.
Od najgorszej do wyboru.
Od najgorszych do najgorszych.
Nie, najgorzej oceniane.
I przez tego profesjonalnego checkpointa jestem trzeci.
Fajna mapa, fajna. To cięższe w ogóle jesteś trzeci.
Ja jestem siódmy już.
O, jestem pro... Ja mam IQ.
Ej, dobra, dobre żarty masz.
Chłopca powiedział! Dobry żart, chłopie! Dobry żart!
To znaczy minusowe masz, no ale minusowe masz.
Ej, a to nie są bindy czasem jego? Są chyba czasem bindy takie sobie zrobił.
A Lubera, a UFO tam latało?
A w tej bajce były smoki? Siema, tak, to ja Mmarcel. Wiem, dawno nie było kamerki, bardzo dawno. Ale na taki okres trzeba. Bo co, rok kanału. Bardzo dziękuję za każdego suba, lajka, za każdego dzwoneczka, za każdy komentarz, jaki dajecie, za każde wyświetlenie, jakie dostaję. Bardzo wam za to dziękuję. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Mamy już rok kanału, teraz lecimy po 2 lata. <laughs> Zobaczymy, jak pójdzie. I co, ja się cieszę bardzo. I jeżeli chcecie kontynuować tą historię YouTube'ową ze mną, zapraszam was do pisania do mnie na Discordzie. Mój nick na Discordzie z tagiem będzie tam na dole w opisie pod filmem. Ja się z nim żegnam, także co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, nara!
I got broads in Atlanta, just to lean the family.